Tomasz Lis ma nową kobietę, która ma profesję. Uczy gimnastyki zdrowia i długowieczności. Tomasz Lis parę dni temu zaprezentował światu swoją nową miłość. Dziennikarz chyba uznał, że to już najwyższa pora, by oficjalnie przedstawić fanom ukochaną. Dziennikarz z nową dziewczyną jest już jakiś czas. Jednak dopiero w święta zdecydował się na to, by pokazać ją reszcie świata. Nowa dziewczyna Tomasza Lisa nazywa się Monika Urbańczyk i jest absolwentką warszawskiego A W F u. Kobieta jest medalistką oraz uczestniczką M P M S w kickboxingu. Dodatkowo pracuje jako instruktorka fitness oraz pływania. Monika może również pochwalić się certyfikatem z Calligraphy Health System. Monika zajmuje się także kaligrafią zdrowia, gimnastyką zdrowia i długowieczności. Na swojej stronie internetowej można również przeczytać, że określa się jako esencjonalistka, aktywatorka, optymistka oraz przekonuje, że jest ekspertką od jedności ducha i ciała. Monika jest również bardzo aktywna w social mediach. Jej instagramowe konto przepełnione jest zdjęciami i nagraniami z sali fitness czy siłowni. Nie da się ukryć, że ze sportem jest za pan brat. Z instagramowe konta kobiety można również dowiedzieć się, że jest ona mamą dorosłej Dagmary. Kobiety mają doskonałe relacje, ponieważ dziewczyna często pojawia się na jej social mediach. Tomasz Lis trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku roku poślubił dziennikarkę Kingę Rusin. To właśnie z nią doczekał się dwóch córek, Poli oraz Igi. Niestety ich miłość nie przetrwała próby czasu i już dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące szóstego roku roku postanowili się rozwieść. dziewiętnastego października dwa tysiące siódmego roku roku w polskim konsulacie w Rzymie ożenił się z dziennikarką Hanną Smoktunowicz. Ich miłość nie trwała jednak zbyt długo, bo już w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku media poinformowały o rozpadzie ich małżeństwa.